To myślę, że znalazłem powód, dlaczego lewy cylinder nie pali.
Zuzia, lalka nieduża i na dodatek cała ze szmatek.
Witam wszystkich. Czas zacząć robotę na poważnie. To do dzieła. Tak wygląda Zuzia bez baku i bez siedzenia. Śmieszny airbox. Spoko. Zobaczymy, co to będzie. To jest czujnik poziomu paliwa. Znaczy to jest wtyczka. Znaczy wtyczka. Ja tu założę porządną wtyczkę kiedyś. No będziemy musieli się dostać do gaźników później. Te gaźniczki są tutaj. Bardzo dobrze je widać. To jest wężyk od kranika podciśnieniowego. Ale na razie udało mi się zdemontować wydechy. Pokażę wam, co to było za gówno. No nie uwierzycie. Patrzcie, co koleś zrobił. Maniak z spawarki. Ten człowiek wziął oryginalny wydech, piękny, chromowany z tego motocykla. Przyciął go w połowie. Dospawał tu jakiś fragment. Powyginał rurki i w taki oto piękny sposób zrobił wydech dwa w jeden. Ale że trochę mu się to nie zgadzało, no to tutaj poprzerabiał troszeczkę też obejmy. Powiększył te dziury, bo nie chciało, nie chciało mu się to założyć. I dospawał jakieś takie tulejki. Tu też, tylko tu mu trochę zabrakło metalu. To młotkiem powybijał. Ale to jest jeszcze nic, to mu się nie zgadzało. Więc co? Wsadził sześć uszczelek. Dwie miedziane, kilka aluminiowych. A do środka do rury wsadził jeszcze jakąś taką tulejkę. Ogólnie no po prostu masakra. By the way, nowe wdechy są przepiękne. Są w stanie, powiedziałbym, dziewięć na dziesięć. Chrom jest zniszczony tylko od spodu i lekko tutaj przy, przy głowicy. Reszta wygląda całkiem spoko. E, udało mi się rozdzielić je, bo one tam były łączone w dwóch częściach. W ogóle jak us-, usuwam te, e, szpilki, Pokażę wam na, pokażę wam na przykładzie jednej. Na szpilkę nakręca się dwie nakrętki. Powiedzmy, że szpilka jest tak w silniku. Nakręcamy dwie nakrętki i skręcamy je z sobą. Jeżeli szpilka nie jest zapierdzielona, w ogóle to nie jest szpilka, patrzcie. To proszę Państwa, jest po prostu ucięta śruba osiem milimetrów, zrobiona nie wiadomo z czego. Z jakiejś miękkiej stali. To się w ogóle nie nadaje na szpilkę. To jest to, czego się najbardziej bałem, czyli że poprzedni właściciel sobie łańską fantazję zastosował. No i właśnie takie jakieś różne dziwne rozwiązania tutaj w tym motocyklu. Po co mam zamawiać szpilkę za dziesięć złotych? Jak mogę wziąć maszynową śrubę jakąś, upierdolić jej łebek i patrzcie, mam fajną szpilkę. I wszystkie cztery są takie same. A gdzie jest najlepszy motyw? Najlepszy motyw jest taki, <laughs> że sprawdziłem w serwisowce i tutaj w ogóle szpilek nie powinno być. W tym modelu wydech jest wkręcany po prostu na śruby, śruby z główką, które powinny być ze stali nierdzewnej. Tutaj przy ramie jest po prostu za mało miejsca i nie ma możliwości, żeby ten wydech na szpilki założyć. Będziemy takim oto zestawem walczyć z tymi szpilkami za chwilę. No i kolejne dwie godziny za nami, a szpilki jak były na swoich miejscach, tak dalej tam są. Zimno. Styczenie. Co robimy dalej? Co wyszło? E, udało mi się ściągnąć gaźniki. Już je wam pokazuję. Mamy uwolnione gaźniczki. Japońskie, właśnie się suszą. Dlaczego tu lało się paliwo? Proszę Państwa, tu powinien być króciec, który idzie do baku. No ale niestety tutaj po prostu to się o, od, o, odłamało. Jak równiutko, fajnie. A, przy okazji. A membrany są chyba ok. No zobaczymy. Na razie gaźniki idą na półkę, muszą dobrze, dobrze musi benzyna z nich odparować, żebym nie miał pożaru w domu. A potem rozbierzemy je, spróbujemy je wymyć w wanience. To myślę, że znalazłem powód, dlaczego lewy cylinder nie pali, bo nie może palić, bo wciąga powietrze. Ale tu niestety mamy małą tragedię. Nie wiem, czy ta część jest jeszcze dostępna.
A jeżeli tak, to w jakiej cenie? I tak to niestety nie będzie działać. To by też rozwiązało nam pewną zagadkę, czyli zawory mogą być w porządku. No jeszcze będzie problem to odkręcić, bo tu jest mało miejsca, więc nie wejdę śrubokrętem. No zobaczymy, dowiemy się, jak się uda. Nie mam gaźników, to jest plus, to mogę, możemy zmierzyć kompresję. Zaraz poszukam zegara. No i próbujemy. Ile tu mamy? Mamy tutaj, proszę Państwa, sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. Mam, mam dowody rzeczowe. Sprawdzimy drugi cylinder. Ten, który nie pali. Się okaże, że nie ma kompresji, to będzie wesoło. Puśćmy powietrze z zegara. Dobra. No to nadeszła wiekopomna chwila. Zegar podpięty. To jest ten cylinder, który nie pali. Wow! Jest dokładnie tyle samo. To akurat jest pierwsza dobra wiadomość na dzisiaj. Bo to oznacza, że zawory są w porządku. Dobra, potem zobaczę sobie, jaka powinna być ta kompresja, ale tu jest powyżej stu pięćdziesięciu, więc jak to, jak to na Japończyka, to powinno być spoko. No i minęło pięć dni. No, taki mały update o Zuzi. No troszeczkę się tutaj udało. Co zrobiłem w ciągu tych pięciu dni? No po pierwsze przykręciłem wydechy. Udało się je przykręcić. Udało się je przykręcić, wyglądają świetnie. Niestety skończyło się tutaj tym, że jedna szpilka została, a druga była wiercona pięcioma różnymi wiertłami. Nagwintowałem tam, yy, założyłem sprężynkę do naprawy gwintów. Aha, nie uwierzycie, zamówiłem te, te gumy dolotowe.
I przyszły z Holandii w ciągu dwudziestu czterech godzin. To są nówki, oryginały. E, nówki, znaczy jakieś stany magazynowe stare, czyli N O S-y. Co się jeszcze zmieniło? Gaźnik. E, też dostałem zestaw naprawczy gaźnika, więc wymienione są wszystkie elementy. Nowe dysze. Poza membranami, poza membranami. Membrany od tego systemu C V były, były ok. Nowy filtr powietrza. Niestety, jak dostawałem się tutaj i usuwałem airboxa, w ogóle nie wiem jak go usunąć, wyszedł tylko do połowy, ale to było wystarczające, żeby odkręcić te gumy. To zauważyłem, że sypią się wiązki. I to sypią się tak, że po prostu pękają kable. Więc tutaj musiałem ponaprawiać jakieś, dać złączki. Do, to jest przekaźnik rozrusznika. Więc tutaj na tym przekaźniku musiałem dać nowe złączki, połączyć. Tak. Nie miałem nic innego, więc złączki Wago do plusa, do akumulatora, bo też się rozsypała wiązka. Spróbujemy go odpalić. Aha, to czy to nie jest pierwsze odpalenie, bo przyznam się szczerze, zrobiłem pierwsze odpalenie po to, żeby ustawić mniej więcej te gaźniki. Tu są porty do synchro, tak w ogóle w śmiesznym miejscu w głowicy, a nie w, tu, a nie w gumach. Po obu stronach. Więc zrobiłem najpierw synchronizację, potem próbowałem ustawić jakiś jako taki skład mieszanki, z czym był straszny problem. Okazało się, że jedna ze śrub była uszkodzona. Myślałem, że dalej ten cylinder jeden nie pali. A to tylko śrubka dodatkowo. Więc tak zwany pilot screw, czyli śruba służąca do ustawienia składu mieszanki, była nie w porządku. Nakręciłem się tym strasznie, ale końcowo bodajże jest trzy i pół obrotu na obu, na obu gaźnikach. Nie wiem, czy nie jest troszeczkę za bogato, no ale mogę pokazać, że mniej więcej to teraz odpala i odpala na dwa cylindry. Zimny silnik jest, nie dałem ssania. A damy trochę ssania.
Zbyt uboga mieszanka, ale to może dlatego, że jest po prostu mało, mało paliwa w gaźnikach. Więc trzeba jechać po benzynkę. Niestety odkryłem dwie kolejne rzeczy, które są spierdzielone. Pierwsza rzecz to jest taka, że jest stanowczo za mocno naciągnięty łańcuch. Aha, yy, jedna rzecz, którą niestety zauważyłem, to te gaźniki chyba wcześniej trochę lały. I niestety po powąchaniu bagnetu odkryłem, że w oleju jest dużo, dosyć dużo paliwa. Dobra, to taki mały update na dzisiaj. No i dobra, minęło kilka godzin, silnik wystygł i doszedłem do wniosku, że jednak trzeba będzie zobaczyć te zawory, więc bierzemy się za rozkręcanie pokrywek, pokrywa zaworów, pokrywa układu C D I. To nie jest iskrownik, to jakiś tam czujnik położenia wału. I zobaczymy, jakie są, jakie są luzy na tych zaworach, bo no bo to może być powód. Ciągle, ciągle to nie jest tak, jak być powinno, niestety. No więc tak, pokrywki ściągnięte. Czas mierzyć. Ustawiłem sobie cylinder na górny punkt tłoka. Tylko tutaj trochę widać. A, czarny. I musimy zmierzyć pod krzywkami przy pomocy szczelinomierza. Powinno być między zero przecinek trzy a zero przecinek osiem. Sprawdźmy może najpierw zawór wydechowy. Wsadźmy sobie zero przecinek pięć. Przeszedł bez problemu. zero przecinek sześć. Lekki opór, ale przeszedł. zero przecinek siedem. zero przecinek siedem nie wchodzi. Czyli tutaj mamy zero przecinek sześć. Na zero przecinek trzy to jest limit. Czy zero przecinek trzy nam wejdzie? W zawór od strony ssącej. zero przecinek trzy nie wchodzi. zero przecinek dwa. zero przecinek dwa też nie wchodzi.
Zawór nie jest podparty, to dobra wiadomość. Czyli to mamy zero przecinek dwa, znaczy zero przecinek zero dwa. No. Czyli tu musimy wyciągnąć płytkę, żeby sprawdzić. Wyciągamy, spróbujemy wyciągnąć tą e, podkładkę, zmierzyć ją i trzeba będzie to gdzieś zapisać. Czyli tu już jest problem. Tu jest, tu jest w normie, od zero przecinek trzy do zero przecinek osiem jest prawidłowo. No to niezłe czary. dwa sześćdziesiąt pięć ma dwa siedemdziesiąt. Ha, okej. Nie wiem, jak to możliwe. Ale to oznacza, że jesteśmy pięć do góry, czyli dwa sześćdziesiąt pięć powinno być. Trzeba będzie zamówić prawdziwe dwa sześćdziesiąt pięć. Więc tak. Dwa zawory są dosyć ciasne. To jest tak, zawór dolotowy ma zero zero dwa i płytka ma cechę dwa sześćdziesiąt pięć, czyli napis. Ale dwa siedemdziesiąt tak naprawdę ma grubości według mikrometra. To samo mamy tutaj w wylotowym na tym lewym cylindrze. Tylko tu jest jeszcze mniej, bo nawet zero zero dwa nie wlazło. Ale nie jest podparty na zimnym, więc ma prawdopodobnie zero zero jeden. Więc będziemy musieli założyć albo dwa sześćdziesiąt pięć, albo dwa sześćdziesiąt, zależy co tu wyjdzie. To jest największa zagadka. To jest dolot. Ten cylinder, który właśnie pierdzi. Też mamy dwa sześćdziesiąt pięć i dwa siedemdziesiąt grubości tak naprawdę. Ale luz mamy zero dwanaście, czyli powyżej normy. Gdyż norma jest zero trzy do zero osiem. Znaczy zero zero trzy do zero zero osiem. A tu jest zero dwanaście. Leży sobie tylko pokrywka.
Zuzia, lalka nieduża,
A, i oznacza to też, że jak zrobię zawory, to znaczy ustawię te, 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 te luzy, to cała robota przy gaźniku od nowa. Czyli od nowa synchro.
spódniczka,
Od nowa skład mieszanki. No i zobaczymy. Na razie w takim stanie Zuzia zostaje, czeka na, czeka na podkładeczki. Czyli czekamy na płytki. Jesteśmy z robotą całkowicie zablokowani. Znaczy mogę to złożyć tak jak jest na nowej uszczelce. Tylko, tylko szkoda mi uszczelki. Dobra, aha, no z ciekawostek, które znalazłem, nie działa światło stopu. Czyli nie ma światła stopu. Tylni, jak bardzo mocno wcisnę, to jest. Co oznacza, że jest źle skalibrowany przełącznik tylniego hamulca. Trzeba go skalibrować. Skalibrowałbym, tylko ta sprężynka już jest tak zmęczona, że po prostu zamówiłem nową. Razem z przełącznikiem kosztuje pięć euro, więc nie, nie będzie problemu. Nie ma światła hamulca. Bez tego niestety nie będziemy mogli nigdzie pojechać. No to na razie, na razie tak to zostaje. I robimy sobie chyba weekendową przerwę, czyli na weekend nic nie zrobię. Jestem zablokowany tymi podkładkami. No, to chyba kończymy ten odcinek.
Lecz kocham ją najbardziej ze wszystkich moich lat. Choć nie ma sukienki, za to.